O, Bonnie, kurwa. O, chyba trzeba kucnąć, trzeba się stąd wydostać i... Siemano wszystkim, to ja, Fnafowy Bakłażanek, a to jest pierwszy odcinek z Glitch Attraction. Więc moi mili, przepraszam za to, że nie było aż tak długo odcinków, ale po prostu no nie byłem w stanie nagrać. Byłem albo zmęczony, już bardzo wykończony, już miałem końcówkę roku szkolnego, więc już po prostu docisnąłem. No i już jestem tutaj. No co no. Oczywiście jeszcze na początku to oczywiście chciałem już bardzo podziękować, ponieważ wbiliśmy 100 subskrypcji na tym kanale. Jestem wam mega wdzięczny za to, że to się udało i mam nadzieję, że lecimy teraz po ile? Po 250 chociaż? No, fajnie by było. Ale mniejsza z tym. Glitch Attraction. Po escape room związany z Five Nights at Freddy's. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz w to grałem. Nowa gra. Zacznijmy po prostu. Oczywiście nowy dobra. Wybierzmy trudność. Nie wiem. A weźmy sobie normalny. A czemu by nie? No co ma się złego stać? Dobra. Oczywiście nowi zapraszam do subskrybowania, a my mamy cutscenkę i ją zobaczmy. Dobra. O! Siomuś. There's left the new at Fazbear Attraction. Jest, jeśli chodź tutaj, musisz to zobaczyć. Lokalizacja została ci wysłana. 24 lipca 2032. O ja pierdzielę. To dopiero za jakieś 9 lat w rzeczywistym czasie. Kurwa. O ja. Oczywiście przepraszam, że ziewam, ale dopiero co wstałem i to nagrywam rano, ponieważ wyjeżdżam i będę robił odcinki na zapas. Dobra. Lecimy. Szybka wskazówka. To może najważniejsze wskazówki, najbardziej ważna wskazówka pojawiają się na Game Over Screenach. O kurwa, nie wiedziałem. Fajnie. Tak dostanę w dupę, to będę wiedział, jak sobie poradzić. Dobra, idźmy tu.
Hello user.
O, siema.
Welcome to the renewed and redesigned Fazbear Attraction. Here, you will experience all the creepy stories made by lunatic haters of Fazbear Entertainment since 1987, where the robots come to life, a murderer roams the place, and accidents happened in the back rooms.
O.
Do not link to the 2027 accident if you really think you are prepared for this journey where you may experience things such as fear, panic, injuries, extreme sweating, epilepsy, fainting, heart attacks, and their variations.
Pak. 2037 wypadek? Co to tam było?
Join us right now for a price of only $14.99.
O kurde.
Paying will also make us not responsible for any of the symptoms mentioned before.
15 dolców mam zapłacić za to, że zostanę zjedzony przez animatronów? Brzmi jak kurwa deal życia. Ale zapłacę już.
Thank you.
I spadaj.
Now before I open the door for you, Please give all your belongings to my maid in the other window.
Chcecie wy sobie jaja robicie chyba. Zapłaciłem 15 dolców za to, żebym został zabity przez animatronów. Mam jeszcze oddać wszystkie moje rzeczy? Ciebie kurwa pokurwiło czasami.
Excellent. The door has been opened. Thank you and have a new great experience.
Dzięki, spierdalaj. Kurwa, jebane drzwi. Ła. Tip manager. Okej. Naciśnij strzałki, żeby kontynuować. Tip manager. Twój najlepszy przyjaciel podczas tej przygody. <laughs> Spoko. No, sprawdzaj wszystkie wskazówki przed rozpoczęciem poziomu. Spróbuj zrozumieć wskazówkę przed następną. Sprawdzaj też te obrazki. Obczaj sobie pokój przed rozpoczęciem. Zacznij grać. Skończyć instrukcję. Dobra. Dobra. Tu, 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 tu. O cholera! Czy to Freddy Fazbear? Freddy, to ja, twój największy fan. Dobra. Boniacz. Chica. Jest i Foxy. Czemu tu nie mogę kliknąć? Tu jest jakiś went. Może się tam jakoś dostać. Da się kliknąć na Freddy'ego? Nie da się. Coś Foxy. O, tu coś mamy. Da się to kliknąć. O! Dostałem latarkę. Naciśnij F, żeby uruchomić latarkę. O, już działa przycisk. Dobra. Dobra, S. Naciśnij lewy kontrol albo C, żeby wstać, albo kucać. Lewy shift, żeby biec. O kurde. O fuck. Dobra, idziemy przed siebie. Zobaczymy, co to będzie za pierwszy poziom. O nie. Ja znam tą muzykę. O fuck. O fuck, nie. Tylko nie FNAF 4. Ja się zesram. O kurwa. Czekaj, przejmę najpierw sobie pokój. Kurwa, co to za dziura jakaś jebana. O kurwa. Drzewa. O kurwa. Łe. Szafa zabarykadowana i Fredbear.
Dobra, o co chodzi? Kurtyny przytrzymaj, żeby je zamknąć. No, czyli tu będzie pewnie Fredbear. I kurwa, będę musiał mu zamknąć kurtyny przed mordą. Złoty kostium. O kurde, przed kukiełką będę się chował. Dobra, Springlocki mnie zabiją. Complete the puzzle because... Oho! Czyli na czas to jest, to pierdolę. Dobra, nie wiem, o co tu chodzi. O, kluczyk jakiś. O! Wypierdalaj, Balloon Boy. Ten już chciał mnie zabić. Ogarnij tą dupę twoją. <gasps> Jest kluczyk. Dobra, otwórz. <gasps> O kur... O kurde, cześć kukiełka. Ale to muszę przytrzymać myszką i już po sprawie. Tu mam jakąś wskazówkę. O, co to było? Czy ja słyszałem śmiech Fredbeara? Nie wiem, ale tu chyba muszę ułożyć Frediego. Tu na dupie. Fredbeara jeszcze nie ma. Się boję właśnie tego Fredbeara, bo ja nie wiem, kiedy on ma się pojawić. O, Fredżaki. To jest jakiś przycisk. O, o. Mogę się z niej wyrobić. No nie wyrobię się. Uspokój się. Ty głupi dzieciu. Kurwa. Fuck, on idzie, jest blisko mnie. Ja pierdolę. O kurwa mać. O kurde, kukiełka. O, nie. O fuck. Halucynacje, halucynacje. Ja pierdzielę, ale mi... O matko, dobra, uspokój się. O matko, już się uspokoił. To coś oznaczało? Nie.
O! O kurwa. A, uspokój dupę. Nie, nie, Jezu, jak ludzie zaczynali atakować. O matko boska. Dobra, skończę ten puzzle. Ja nie wiem, ile mi czasu zostało. To jest najgorsze właśnie. Spokój dupę. Ile mam czasu? O kurwa, jeszcze 2 minuty tylko. Jakiś kod. 463. Tutaj. 480. Młotek. Do tego chyba to słyszy, dobra. Bierzmy to. I spierdalamy po prostu. Spierdzielaj. O, Bonnie, kurwa. O, chyba trzeba kusnąć, trzeba się stąd wydostać. Idź, idź. Okej. Cool. O, to już odkryłem. Jest! Nie ma czasu do przeżycia. Dobra, pierwszy poziom zrobiliśmy. Kurwa. Niepotrzebna jest mi ta gazeta, ale czemu tu wenty są? Freddy w music boxie.
Hello?
Wypierdalaj. Dobra, o co tu chodzi? Na szybko zrobię ten poziom i tyle. Okej, muszę używać szafek, żeby się chować, nie wszystkie działają. Nakręcać Freddy'ego. O kurde, nie mogę go przeładować. I jakoś puzzle.
Hi.
Tak, to jest ciekawe, dobra. Dobra, schowajmy się. Oho, Mangle.
Jeden to jest to, dobra. Cyk. Dwójka to jest to. Czwórka to jest to. Takie klasyczne. Pięć to jest coś takiego. O kurwa. Takie coś z plusem. Dobra. O, Mangel. Widzę ją. Dobra, chyba muszę zbierać koła zębate.
Nakręć Freddy'ego.
Hello?
O kurwa. Dobra, zrobione. Trzeba było to zrobić. Dobra, udało się. FNAF 2 zrobiliśmy. O kurde. Oho. Czyli w następnym odcinku zrobimy Five Nights at Freddy's 3. To jest Springtrap. Escape Room z FNAFa trójki, ale to będzie ciekawa przygoda. No nic no, to byłoby na tyle z pierwszego odcinka z Glitch Attraction. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Zostawcie lajka i suba. Jeszcze raz dziękuję za te 100 subskrypcji. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Elo!